Proszę mi powiedzieć, czy jest potrzeba spotykania się w takich miejscach, grupowania się, rozmawiania, wymieniania doświadczeniami?
Oczywiście jak najbardziej, bo każdy fotograf przyrody gdzieś tam sobie fotografuje, jest w terenie, dużo czasu spędza samemu, ale potem chcemy się dzielić swoimi osiągnięciami, rozmawiać o nich, dzielić się doświadczeniami, bo w ten sposób też się dużo uczymy od siebie nawzajem.
A gdybyśmy się mieli pokusić o definicję fotografii przyrodniczej, tak jak dokonywałem przeglądu różnych opinii, no to jeden z holenderskich fotografów powiedział, że są to naturalne zachowania zwierząt w doskonałym oświetleniu. Zgodziłby się pan z tą definicją?
No ja bym trochę szerzej potraktował fotografię przyrody, bo to nie tylko zwierzęta, ale cały świat przyrody, czyli rośliny i jakaś przyroda nieożywiona też bardzo fajnie potrafi wyglądać, także myślę, że w tą stronę bym poszedł, jeśli chodzi o definicję.
Okej, teraz mamy już szerokie pole. A proszę mi powiedzieć, co sprawia, że ludzie tak chętnie fotografują przyrodę?
Ja myślę, że przyroda ma coś takiego w sobie, że nas przyciąga. Człowiek wywodzi się z przyrody i myślę, że to jest taka pierwotna potrzeba u wielu ludzi się uwydatnia.
Czy osoby niecierpliwe, takie jak ja, mogą być fotografami przyrody?
No tutaj obawiam się, że mógłby być trochę kłopot, bo przy fotografii przyrodniczej trzeba sporo czasu poświęcić na czekanie w dużej mierze, jeżeli fotografujemy zwierzęta, ale nie tylko, bo to jest czekanie też często na światło odpowiednie, więc cierpliwość jak najbardziej jest jedną z tych cnót, która jest bardzo potrzebna.
To, co bardzo mocno zwraca uwagę, to zwykle wysoka jakość tych fotografii. W takim klasycznym, technicznym jakby rozumieniu, jakby to są bardzo dobrze naświetlone kadry, pięknie zakomponowane. To trochę prowokacyjnie zadam, czy można być dobrym fotografem przyrody, kiedy nie zwraca się uwagi na takie elementy?
No nie, no dobry fotograf przyrody to jest właśnie taki, który przez lata zdobywa doświadczenie i już jakby podskórnie czuje, czego dane zdjęcie potrzebuje, jakim sprzętem musi być wykonane, w jakim świetle. To są wszystko takie detale, które przychodzą z doświadczeniem, myślę, i sam sprzęt za nas oczywiście niczego nie załatwi. Doświadczenie i jeszcze raz doświadczenie.
No dobrze, jak pan pakuje swoją torbę na wyprawę, to czy to jest tylko torba i co pan do niej wkłada?
Oj, to bardzo zależy od tego, co fotografuję, bo ja akurat nazywam siebie fotografem uniwersalnym, więc zarówno mogą to być krajobrazy, jak i rośliny, zwierzęta, właśnie jakaś przyroda nieożywiona, ale tak zwykle najbardziej napakowany plecak jest właśnie przy fotografii zwierząt, bo to jest najbardziej wymagający rodzaj fotografii, więc jakieś czatownie, jakieś maskowanie, odpowiedni ubiór, no gdy jeszcze jest nieodpowiednia pogoda, to też trzeba się przygotować, że może być chłodno. No i odpowiedni sprzęt tutaj też bardzo już dedykowany do tego konkretnego rodzaju fotografii.
No właśnie, mamy w tej chwili taki moment, w którym można nazwać pewną rewolucją technologiczną i kiedy pan patrzy na to ze swojej perspektywy jako fotograf przyrody, to jest to coś, co sprawia panu radość, czy też może nie?
Sama rewolucja, myślę, że to jest dobre, że ona się wydarzyła, bo ja jeszcze pamiętam czasy, kiedy zaczynałem bawić się w fotografowanie i fotografowanie przyrody, to jeszcze były czasy analogowe, więc fotografia na slajdach, 36 do 37 klatek z jednego filmu, potem to trzeba było wywołać.
Cóż za dyscyplina.
Tak, no kiedyś fotograf przyrody musiał być zdyscyplinowany, ale też jak się porównuje zdjęcia, które są robione teraz i zdjęcia, które były kiedyś, to właśnie też widać tą perfekcję technologiczną obecnie tych sprzętów, które są, tych aparatów i tych obiektywów, ale też to, że możemy w dużej mierze fotografować bezkarnie, bezkosztowo. Nie jesteśmy ograniczeni tymi 37 klatkami, czy też tam wielokrotnością tego i możemy robić tych zdjęć naprawdę dużo i wybierać potem z tego te najlepsze. A w przypadku niektórych tematów bez takiego podejścia byśmy dobrych zdjęć nie zrobili.
A co jest ostatecznym kryterium selekcji, kiedy już właśnie po takim, nie wiem, obfitym wyjeździe, pełnym pracy i skupienia, nagle wracamy i wtedy co powoduje, że wybiera pan te, a nie inne kadry?
No, z niektórymi kadrami to jest w ogóle tak, że jak robię zdjęcie, to już wiem w terenie, jak widzę w okienku wizjera, to już wiem, że to jest ten kadr, który właśnie jest tym właściwym, tym, na który czekam. Ale wiadomo, no, wiele kadrów robi się tak trochę bez takiego wielkiego przemyślenia, po prostu improwizując w terenie. I potem sam wybór, no kryteria mogą być różne, no przede wszystkim kryterium, czy ostrość jest tam, gdzie powinna być, czy jest dobrze naświetlone. Jakby im dłużej się jest w fotografii, tym ostrzejszym jest się dla siebie jurorem. I trudniej jest wybrać te dobre zdjęcia, ale jednocześnie więcej zdjęć się kasuje i mniej zostaje tego dobrego materiału, ale za to myślę, że ten lepszy.
No dobrze, to takie pytanie na ostatek. Czy żeby zrobić dobre zdjęcia przyrody, piękne krajobrazy, dzikie zwierzęta, musimy jechać na koniec świata?
Nie, zdecydowanie nie. Oczywiście to też zależy, co chcemy sfotografować, ale bardzo często fajne krajobrazy, fajne zwierzęta możemy znaleźć w naszej okolicy bliskiej, a nawet można się pokusić o fotografowanie w miejskich parkach. Też można fajne, fajne kadry złapać. Naprawdę nie trzeba jechać gdzieś daleko. No chyba że ktoś ma jakieś zadanie i jakąś zachciankę sfotografować wodospady na Islandii, no to czegoś takiego nie zrobi. Ale jeżeli jest troszeczkę mniej wymagający, a jednocześnie zależy mu na dzikiej przyrodzie, to wystarczy często wyjechać za miasto, tylko trzeba trochę poszukać. My o tej przyrodzie naprawdę jako społeczeństwo, jako ludzie, jako mieszkańcy miast niewiele wiemy.
I wystarczy właśnie o świcie gdzieś się wybrać na jakąś łąkę podmiejską i po prostu wtedy widzi się to, czego normalnie się nie widzi.
To takich spojrzeń, które nas omijają, utrwalonych na kadrach życzymy nam wszystkim i panu.
Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję za rozmowę.